Pani Twardowska, ballada. Jedzą, piją, lulki palą. Tańce, hulanka, swoboda. Geddy karcz mnie rozwalą. Aha, hihi, hi, hejże hola. Twardowski siadł w końcu stołu. Podparł się płokiem, jak basza. Hulaj dusza, kulaj. Woła śmieszy, tuman przestrasza. Żołnierzowi co z ucha wszystko łaje i potrąca. Świsnął szarą koło ucha, już z żołnierza masz zające. Na patrona z trybunału, co miliczkiem wyporóżniał za zadzwonił kieską pomału. Z patrona robi się kąt. Szerwcu w nos wyciął trzy szczotki. Do łba. Przymknął trzy smoknął Cmoknął cmok gdańskiej łódki. Wytoczył ze łba kubeczki. W Wtem gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświtał, zazdrzetał. Patrzy na dno, co u licha, po coś tu Humanie, zawitał. Diablik kto był w wódce na mnie, Istny Niemiec. Sztuczka kusa Skłonił się gościom Dokładnie Zdjął kapelusz I dał susam Z kielicha aż na podłogę Pada Rośnie na dwa łokcie Nos jak kaczek Kurzą nogą I krogulcze na badokcie A Twardowski Witam, bracie, to mówiąc bierze obcesem. Cóż to, Czyli mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mną na łysej górze robił od dłuższego zapisze. Cyrograf na wyżej skórze. Podpisałeś ty i bisy. Miały słuchać twego rymu. Ty, jak dwa lata przebiegam. Miałeś pojechać do Rzymu, bo ci tam porwać, jak z tego. Już i siedem lat uciekło. Cyrograf nadal nie służy. Ty czarami wyręcząc piekło. Ani myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, naknała cię w naszych sieci. Zakarczman. Rzym się nazywa. Kładę areszt na Waszej Twardowski drzwiom się chwabił. Na takie diktru, a krew. Diabeł za kontusz łapił. A gdzie jest nobilevelu? Co tu począć? Kłusa rada. Przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na koncept wpadł. I zadaję trudność nową. Patrz w kontrakt, Mefistofilu. Tam warunki takie stoją Po latach tylu a tylu. Gdy przyjdzie brać duszę moją, Będę miał prawo trzy razy Zaprząc ciebie do pracy. A ty najtwardsze no rozkaże, Musisz spełnić co do joty. Patrz. Oto jest karczmy godło, koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech skopyta kopyta płótnie. Skręć mi przy tym biczek z piasku, żebym miał czym konia chłostać i wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać mak będzie z ziarenek orzecha, wysoki pod szczyt krębku. Z brud żydowskich ma być strzecha, popita nasieniem z zmaku. Patrz, oto na miarę ćwierczek, cal gruby, długi, trzycale. Każde z makowych ziareczek, Wbij mi trzy bramki, duchem skoczy. Konia czyści, karmi, boi. Potem bić z piasku toczy, i już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa. Próbuje podskoków, zwrotów. Wstępu galopuje, Pusa patrzy, aż i już gotów. No, wygrałeś, panie Lisie. Lecz druga rzecz nieskończona. Trzeba skąpać się w tej misie, a to jest głoda święcona. Ja Białek kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe. Gamusi. Skąpał się biedak po szyję. Wleciał potem jak z skroce potrząsł się dbrum. Parsknął raźnie. Teraz już w naszej mocy Najgorętszy odbył łaźnię. Jeszcze jedną będzie kwita. Zaraz pęknie moc czartowskim Patrzę. No to jest kobieta, moja żoneczka twardowska. Ja na rok, luba. przyjmę dla ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z Tobą jak z mężem zostanie. Przysiąż jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Łamiesz choć jeden ten warunek, już cała wkładam na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do sanki. Miły patrzy miły słucha, tymczasem już blisko klamki. Gdy mu Twardowski dokucza. Od drzwi, od okien, odpycha, chąszy dziurką odklucza. Odtąd jak czmycha, tak czmycha.